Monika Olejnik nie kryje emocji. Próbowano mnie zastraszyć. Monika Olejnik zamieściła w mediach społecznościowych emocjonalny wpis, w którym ujawniła, że dwa lata temu była zastraszana i otrzymywała groźby. Przestrzega jednocześnie przed fałszywymi informacjami, jakie pojawiają się na jej temat w sieci. To skandal, jestem wściekła, kiedy widzę te oszustwa w mediach społecznościowych, napisała Olejnik na Instagramie. Monika Olejnik przyznaje, byłam zastraszana na wiele sposób. Dziennikarka zamieściła w sieci dość emocjonalny wpis, w którym ujawniła, że w okresie kampanii wyborczych nasilają się ataki w sieci na jej osobę. Szczególnie odczuła to dwa lata temu, gdy dostawała groźby i była zastraszana. Czy to przypadek, że tradycyjnie w czasie kampanii wyborczej oszuści zamieszczają nieprawdziwe informacje, wykorzystując mój wizerunek? Przed dwoma laty ukazywał się serial kłamstw na mój temat, nieudolnie zmanipulowane zdjęcia, do tego groźby. Próbowano mnie zastraszyć na różne sposoby, napisała Monika Olejnik na Instagramie. Monika Olejnik przestrzega przed internetowymi oszustami. Jestem wściekła. Monika Olejnik przyznała jednocześnie, że w obliczu wyborów prezydenckich internetowi oszuści zaczęli wykorzystywać jej wizerunek, publikując w sieci fałszywe informacje czy wywiady. W tym roku oszuści posunęli się o krok dalej, ukazuje się zmanipulowany wywiad z moim udziałem. Deepfake to kolejna metoda manipulacji. Dlatego uważajcie, proszę, nie dajcie się manipulować. Szczególnie w czasie kampanii wyborczej sprawdzajcie, proszę, fakty u źródła. To skandal, jestem wściekła, kiedy widzę te oszustwa w mediach społecznościowych, nieuczciwe reklamy, wykorzystujące bezprawnie moje imię i nazwisko, mój wizerunek. Nie mam nic wspólnego z reklamą produktów finansowych, medycznych i innych, które zamieszczają w internecie oszuści bez mojej zgody. Jest to oszustwo. Monika Olejnik nie ma wątpliwości, że takie działania oszustów nasilają się podczas wszelkiego rodzaju wyborów, a także publikacji rankingów osób opiniotwórczych w Polsce. Nie dam się zastraszyć, będę walczyć. Zamierzam kontynuować stosowne działania prawne, aby autorzy kłamstw zostali ukarani. Nie pozwólmy zarabiać nieuczciwym ludziom, dodaje Monika Olejnik.